Zapraszam na bajkę.
Stary poszarpany miś na półce leżał i nowemu iPhone'owi się zwierzał. Kiedyś czas był na wszystko. Na pracę, zabawę, wyjście do lasu. Dziś nie ma na nic czasu. Kiedyś dziadkowie, rodzice i dzieci razem mieszkali, wspólnie się śmiali i pracowali. Dziś mieszkają dzieci z rodzicami, ale każdy chodzi własnymi drogami. Kiedyś kura w ogrodzie biegała jak szalona. Dziś leży w sklepie mocno zmrożona. Kiedyś jedzenie było domowe, dziś często kupisz w sklepie gotowe. Kiedyś sąsiad był jak członek rodziny, dziś sąsiada nie znamy, nie widzimy. Kiedyś ludzie czytali książki, dziś ważniejsze są gry online i pieniążki. Kiedy lepiej się żyło? Kiedyś czy dziś? Spytał w końcu stary miś. iPhone nic nie odpowiedział. Nie dlatego, że nie wiedział. Był po prostu rozładowany i na półce schowany. Hmm, nikt mnie nie słucha. Samotny i smutny czas dziś, powiedział na koniec stary miś.
Podobała mi się bajka? Daj suba.